Cześć, witam wszystkich, ale głównie moich widzów. Pomyślałem, że nagram taki krótki filmik informujący o tym, co się dzieje na moim kanale i o innych różnych sprawach, o których chciałem pogadać. W międzyczasie tutaj będę robił tam unboxing tego właśnie takiej przejściówki, którą widzicie po lewej stronie. Obrazek wrzuciłem. Tak sobie, żeby po prostu coś było na tym filmie. Może jeszcze coś wrzucę z jakiejś gry, jak coś znajdę ciekawego, albo po prostu jakiś filmik, tak żeby w tle coś leciało. Bo tylko tak dla jaj taki unboxing i tyle. Dobra, to jest to. I tak, jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj trochę mnie to gardło boli, także ciężko mi się mówi. Po prostu przeziębiony jestem. Więc niekoniecznie to może być dobrze słychać. Dobra, i tak. Taki sobie kupiłem sobie taką przejściówkę. Chwilę, otwieram ją, dobra, tutaj, bo stwierdziłem, że może mi się przydać, jak mi się przypomniało, że mam takie słuchawki to są chyba Philipsa, tylko że z ciekawym wejściem, o z takim wejściem, takie naprawdę grube, więc akurat jak zobaczyłem tą przejściówkę, to myślę, że będzie pasować. No i tak, tutaj jest to pudełko, dobra, i taka przejściówka. Za parę złotych, chyba jakieś 6 złotych można kupić. No i od razu podłączę, zobaczę, czy będzie działać, tylko że słuchawki pewnie jeszcze nie wiem, czy działają. O, przejściówka działa. Tylko słuchawki nie wiem, czy działają, bo tam jeden głośnik lata, także będę musiał po prostu sprawdzić to, ale to sobie już w filmie zobaczę. No, to tyle na temat przejściówki. Pomyślę, co by tutaj wrzucić. Dobra, i teraz sprawy takie ogólne, no to chciałem wam powiedzieć, żebyście po prostu na przykład napisali pod tym filmem. Jeszcze zanim zacznę, no to mogą być różne cięcia, po prostu z różnych powodów tutaj mogę cięcia porobić w tym filmie, także jakoś nie zwracajcie na to uwagi. No i jakość mojego mikrofonu jest naprawdę słaba, no bo musiałem, bo on jest z tych starych słuchawek, no a że one już mi się całkiem zepsuły, no to trzeba było jakoś go odłączyć. No i teraz tak trochę może szumić. Niby odszumiam dźwięk, ale i tak jak trochę trzaski są. No i w zasadzie to teraz to nie nagrywam, dlatego że za bardzo nie mam kiedy. A ostatnio to tylko te unboxingi w zasadzie to wrzucałem. Czyli jakoś tak nic nie nagrywałem. Po prostu.
A nie nagrywałem żadnych innych filmów, bo nie miałem za bardzo nawet możliwości z tym mikrofonem. Te unboxingi, no to były nagrywane kamerą kolegi, także jakoś tam mogłem. No i w tej chwili to myślę, że będę coś tam wrzucał różne rzeczy, już nie tak z serią, tylko cokolwiek, co akurat będzie mi się chciało, będę miał czas. No i piszcie pod tym filmem na przykład o tym, czy jest coś, co byście chcieli, żebym wrzucał, czy może jakoś tak na razie nic nie zauważyliście ciekawego. Po prostu czy się coś spodobało. No i też dlatego zachęcam was do naprawdę ci, którzy nie mają kont, żeby zrobili sobie konta na YouTubie, no bo to dużo rzeczy można, po prostu przez to można robić i komentować, i oceniać, i subskrybować. To już jest kwestia tego, do czego wam to jest potrzebne, ale wtedy o wiele łatwiej jest po prostu stwierdzić, czy ktoś to ogląda, no bo tak to się nie da za bardzo. No to więc piszcie pod filmami po prostu, czy was to jakoś zaciekawiło. Jeżeli chcecie, żeby więcej czegoś takiego wrzucać, no to mówcie. A tak jeszcze co ta stara myszka, no to też mi się to chyba na razie popsuła. Jeszcze ją sprawdzę, czy działa ta, którą unboxing robiłem. No i w zasadzie to na razie nie wiem, co jest, ale to jeszcze sprawdzę. Bo jakoś tak w ogóle nie reagował kursor całkowicie na ruchy myszy. No i to chyba na razie tyle. Tak więc do usłyszenia, cześć.